Brak ruchu to autodestrukcja, a ty robisz to codziennie, nawet o tym nie myśląc. Ten film nie jest o siłowni, nie jest o sylwetce i nie jest o wielkich planach treningowych. Jest o tym, że jeśli nie dajesz swojemu ciału chociaż 3 minut porządnego ruchu każdego dnia, to wysyłasz do swojego organizmu jasny komunikat. Nie potrzebuję energii, nie chcę siły i nie zamierzam działać. Większość facetów po 30 nie rusza się prawie wcale, poza dojściem do auta, pracy i kanapy, i potem dziwią się, że nie mają siły, że są wiecznie zmęczeni, że rano nie chce im się wstać, a wieczorem potrzebują tylko piwa i Netflixa, żeby w ogóle jakoś znieść swoją własną głowę. To nie brak motywacji cię niszczy, to brak sygnału, że twoje ciało ma działać. Brak codziennego ruchu to jak wciskanie pauzy w biologii. Testosteron leci w dół, dopamina przestanie mieć za co cię nagradzać, metabolizm zwalnia, a twoje mięśnie i mózg odbierają tylko jeden komunikat. Ten gość nie chce walczyć. I nie chodzi o to, żeby teraz zmieniać życie i zapisywać się od razu na siłownię. Nie musisz niczego zmieniać. Musisz tylko codziennie dać sobie 3 minuty intensywnego wysiłku. To może być 20 pompek, 30 przysiadów, szybki spacer lub bieg, dynamiczne wejście po schodach, cokolwiek, co podnosi tętno i przypomina twojemu ciału, że żyjesz. Najlepiej rano, najlepiej zanim jeszcze sięgniesz po telefon, zanim twoja głowa zacznie jakiekolwiek wymówki. 3 minuty codziennie to nie trening, to restart systemu nerwowego, impuls dla hormonów, że warto ci dawać energię, bo ty z nią coś zrobisz. To jak podpalenie lądu, który potem może rozpalić cały dzień. Jeśli nie ćwiczysz codziennie, to nie dlatego, że nie masz czasu, tylko dlatego, że twoje ciało już nie wierzy, że warto się dla ciebie starać. A to jest najgorszy komunikat, jaki możesz sobie wysłać. Dlatego od dziś nie planuj, nie rozkminiaj i nie odkładaj. Po prostu odpal 3 minuty dziennie, bo to wystarczy, by zmienić wszystko. Codzienny ruch to nie wybór, to warunek przetrwania, bo bez tego gnijesz i nawet tego nie czujesz. A jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, napisz dowolny komentarz, zostaw lajka i subskrybuj ten kanał po więcej tego typu filmów.